Projekt Cyfrowy Thesaurus to inicjatywa podjęta przez Muzeum Historyczne Miasta Krakowa w 2010 roku. Muzeum udostępniło i zdigitalizowało 18,5 tysiąca fotografii i grafik ze swoich zbiorów 2D.
To przede wszystkim jest z jednej strony ogromne ułatwienie dla samych pracowników muzeów, dla muzealników, bo tutaj możliwości dokumentacji, tworzenia precyzyjnej dokumentacji, możliwości zarządzania kolekcją, zastosowania do celów konserwatorskich, badawczych, naukowych są naprawdę niezwykle szerokie. A drugim bardzo ważnym aspektem jest dostępność.
Udostępnienie zbiorów według muzealników nie jest zagrożeniem i nie zastąpi wystawy.
Coraz bardziej jest jasne, że bez tej promocji online widz nie przyjdzie.
Dotychczasowe prace podzielone były na kilka etapów.
Po pierwsze przygotować do strony konserwatorskiej, po drugie opisać, zweryfikować dane, zdigitalizować, popularnie można powiedzieć zeskanować, stworzyć odwzorowanie cyfrowe i ostatni etap udostępnić, czyli stworzyć narzędzie, to jest portal, z którego mogą wszyscy korzystać i mieć dostęp do tych zbiorów muzealnych.
Jest to trudne, ponieważ to są ogromnie skomplikowane procesy, bardzo kosztowne, angażujące całą strukturę muzeum i oprócz finansów także ogromna rewolucja organizacyjna i wymagająca dużego wysiłku, ale warto to robić.
Obecnie w cyfrowym tezaurusie przeglądać możemy około 20% całej kolekcji zbiorów płaskich Muzeum Historycznego Miasta Krakowa.
Myślę, że te zbiory 3D są wyzwaniem. Przed chwilą rozmawiałem z prezesem firmy, która realizowała ten projekt. Ten postęp technologii jest gigantyczny, jest błyskawiczny, więc myślę i mam nadzieję, że jak skończymy digitalizację 2D w ciągu kilku lat, to ta digitalizacja 3D będzie prostsza i to będzie to kolejne wyzwanie dla muzeum.